Znowu żniwa, żniwa, żniwa są. Na traktorach, kombajnach pełna moc. Jedziemy, jeden, dwa, trzy, pięć i kita!
Witajcie w dzisiejszym odcinku. Spróbujemy coś wykosić. Ma się na deszcz, ale no w końcu trzeba kiedyś coś złapać. No teraz trzeba się pilnować na te hydranty, żeby nie, nie zabrać ze sobą. O, pan Adam gdzieś tam jest, chyba już niedaleko. Trzy przyczepy mam, tylko tu będzie więcej jak trzy przyczepy pszenicy. No i kurde kropi. No i to dobrze daje. Trzeba by się było przestawić inaczej. Przodem do deszczu. Minęło cztery godziny, już jest późno, ale jedziemy spróbować. Oby z tej góry nie było za ślisko i za stromo. Pszenżyto ma dwanaście. Jak pszenica będzie miała też do czternastu, to się odepnie przyczepę i poleci po sześćdziesiątkę z drugą. Zobaczymy, jaka jest. Sucha przy takim wietrze to, to żaden problem. Po co te patyki? To są pomocniki. Żeby było do podpinania. To jest życie. Trzeba zmierzyć mimo wszystko wilgotność, choć już widzę, że trochę kombajnów jest na polach. Znaczy się, że przeschło. Dzień dobry.
Witam, Jarka.
Ile może dać? Pi razy drzwi? Sześć?
Myślę, że szóstkę da, może więcej.
I tak trzy przyczepy będzie mało. Trzy przyczepy to z tego pola będzie może, nie? Bo co?
No, ale te hydranty trzeba uważać, żeby nie zabrać ze sobą. Większy kultywator i, i nie ma. I mierzymy wilgotność. Bierzemy, wybierz gatunek, dajemy na pszenicę. Pszenica jakościowa, zwyczajna, nie? Dobra, o cholera. Starczy. Musi być tak równo w miarę, nie? Komora jest pusta. Okej. Syp próbkę. jedenaście. To się chwali. Dobrze, że się trochę poczekało, bo przy piętnastu jak było kiedyś, no to tak ani to bardzo przechowywać, ani nic. Korzystając z chwili wolnego czasu, to przypomnimy sobie, przypomnimy sobie, jak zakładać hamulec w tej przyczepie. Bo to jest jedna z ciekawszych rzeczy. Myślę, że niektórzy z Was specjalnie czekają na te zjazdy przyczepami, bo wiedzą, że coś się może stać. Które to koło? To koło. No też już nie wszystko pamiętam, nie? Dobra, i łycha jest. No się łańcuch trochę skręci. Będzie jak znalazł. Ale to jeszcze nie czas i pora. Koguty chodzą, to podjeżdżamy.
Łyżkę damy do tyłu, żeby jej nie zasypać. Jego nie wolno skręcać, bo jest wtedy podatny na pękania, ale ja go skręcam. No bo co zrobię? Najwyżej go opałętam przed zjazdem. Opałętam go może już na tym, na łyżce bardziej. Bo on trochę jest tak skręcony, że to jest nie halo, nie? Ale są szczegóły. Ja też lubię zjeżdżać z tej góry. Kto wie, może kiedyś będzie to zabronione. Jak mają kontrolować jakiś stan techniczny czy coś. Ech, już mam nadzieję, że ja tego nie dożyję. Se mogą sprawdzać. Słoma zostaje w tym roku. Zawsze to jest jakiś plus. Tam są te mikroskładniki, czy i makroskładniki. No jakaś biomasa w ziemi nie zaszkodzi. A wiadomo, jakby była produkcja zwierzęca, to by trzeba było belki robić. Ale jak nie ma, przecież to wszystko, te nawozy i co to się tam daje, to zostaje w tej słomie trochę. Użyźnia ziemię. Nie mam jak to podpiąć, bo każda przyczepa ma dorobiony taki ten na drugą. Czy to by wytrzymało? A jak? Światła też eleganckie. Jak słońce w nie zaświeci, to wyglądają, jakby się świeciły. Bizona zwykłego to trzy zbiorniki na tą wchodzą. Jest najszersza. Mimo że nie jest bardzo długa, ale jest tak szeroka, że, że daje radę. Ryba przynosi szczęście. No. Tak, jak to się nazywa? Wiecha? Nie.
A ja wiem.
Nie ściągam trzeciej przyczepy, bo pan Adam ma jeszcze swoje sprawy. Ale załatwił mi, bo ja mam to z centrali, że klient jest. I z jednego zbiornika będę uwolniony, jak to się mówi. Także na tę przyczepę powinno wejść jeszcze cały zbiornik tego rekorda. A ja też nie chcę tak nafasolić, żeby coś się stało z tej góry. Ale nie liczcie na to, nic mi się nie stanie. Jeżdżę z tej stromej góry dwadzieścia pięć lat osobiście. Już miałem trzynaście lat, to jeździłem. Dobra, odpalmy. Niech się grzeje maszyna.
Cholera będzie czubato. Kurde, trochę jest dużo. A wiatr jest przejmujący, jakby miało się coś stać. Ale wiecie jak jest. Jak się chytrym jest, to się pakuje, nie? Ile wlezie. Cholera, jeszcze koło się ugięło. Tu dajemy tak. Teraz pomyślimy, co zrobić tu. Może damy tak. Spróbujemy. Słuchajcie, jest nie halo. No ale już spróbuję, może koło szczelić. Zobaczcie, co jest, nawet nie podchodzę. Szczeli to szczeli, trudno. Jedziemy! Czekaj na bok. Czekaj na bok. Czekaj na bok. Najgorsze są te pierwsze metry, nie? Ja wam powiem tak. To nie jest aż tak stroma góra, żeby się nie zjechało. Tylko przez to, że jest tur, to troszkę jest lżejszy tył ciągnika. No ale mimo że po deszczu, to się jedzie się. Dlatego zawsze z głową to robię. Jedzie się, patrz. Bieg dwójka, żeby nie wyskoczył. I tak zaraz wrzucimy trójkę, bo nie będziemy się bawić. No tu mamy jakieś cztery tony, nie licząc przyczepy.
Tu są takie płyty, nie mogę ich wziąć. Bo takich muszę wziąć, żeby nie zawadziła łyżka centralnie w jakiś próg, nie? Się nie ma nic prawa złego stać przy takiej ekipie. I tu zapniemy. Łyżkę wyrzucimy na wóz. Jest ok. Teraz nasz pomocnik tu nam pomoże zategować. No tylko póki nie ma ciężaru, to zdążę zapiąć. A wyrobiliśmy się. Lubimy takie klimaty. Jeszcze dosypiemy, nie? Ta ma hamulce na korbę, ale przynajmniej na dwa hamuje i nie trzeba tej łyżki podkładać. Jaki plon z tego pola? No jak tu jest załóżmy dwie tony i tam było cztery, no to sześć ton. I tu jest niecały hektar. Jeden przejazd aby, bo na tą już tak jak wspominałem, więcej nie wejdzie. Dobra, odpalimy.
No dziękuję, panie Adamie.
Proszę bardzo, Jarek.
Elegancko to wyszło, sześć i pół tony jakieś. Prawda? Coś koło tego.
O, ładnie, słucham.
No dzięki i do zobaczenia.
O, na razie, cześć, trzymaj się.
Powiem wam, fajnie to wyszło. Wszystko. Co jest do, co jest do cholery? Tu jest mniej, to bez hamulca by poszło. Ten tur z przodu troszkę ujmuje kilogramów z ciężaru na tyle, nie? Muszę zobaczyć, czy on teraz... No tak, widać, że spowalnia. Niedużo, bo niedużo, ale już więcej się nie da. No trzyma nas. Bez tego już byśmy jechali, nie? Ja uważam, że jej... Ale ja uważam, że i tak jest bezpieczniej takim wąwozem niż... O, teraz delikatnie ściąga. Niż asfaltem. Jarek, daj na luz. Nie kieruj jedną ręką. Nie można też za bardzo skręcić tego hamulca, bo w razie jakby było lekko mokro, to by majtało tym tyłem. Zaraz damy trójkę, tu trzeba na spokojnie. Ale cóż, myślę, że się chyba pożegnamy, już złego nic się nie stanie. Nie myślcie, że to koniec żniw, jeszcze, jeszcze zielona przyczepa będzie ściągnięta. Dobra, dajemy trójcynę. Tu go na chwilę zgaszę, odpuszczę ten hamulec, bo szkoda tak okładzin psuć. Kiedyś to było jeżdżenie, nie to co teraz. Nic się nikomu nie stało, to najważniejsze. Wiem, że moi widzowie to dbają o bezpieczeństwo. Za bardzo odpuściłem hamulec, zaczęło ściągać na tej trawie. Nie ma żartu.
Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Kurde, tak wygląda jazda na milimetry, bo wszystko potrzebne. Nawet kawałek płyty eternitu. Na milimetry. O dobra.